Blisko dwa procent więcej płaciliśmy w listopadzie za wieprzowinę, natomiast o trzy procent wzrosły nasze wydatki na zakup tłuszczów i produktów nabiałowych. Przedsiębiorstwo Przemysłu Owocowo-Warzywnego Agros w Pińczowie zdobyło Puchar Ministra Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej za soki z aronii oraz wiśni. Piwo Żywiec zyskało miano najlepszego tegorocznej oferty eksportowej. Chiny wstrzymały eksport ryżu i kukurydzy. Powodem tej decyzji są niedostateczne zapasy po klęskach żywiołowych, jakie w bieżącym roku nawiedziły południową część tego kraju. Unia Europejska podjęła decyzję, że dokumenty końcowe umów GATT, czyli Układu Ogólnego o Handlu i Cłach dotyczące rolnictwa, wejdą w życie od pierwszego lipca przyszłego roku.
Państwa, które nie ratyfikują postanowień rundy urugwajskiej, nie będą mogły korzystać z obniżek ceł ani innych ułatwień w międzynarodowym handlu produktami rolno-spożywczymi. Do tej pory dokumenty końcowe rundy urugwajskiej zatwierdziło trzydzieści dziewięć krajów na sto siedemnaście uczestniczących w rokowaniach. Polska zamierza ratyfikować umowy GATT w pierwszym półroczu przyszłego roku. Postanowienia rundy urugwajskiej przewidują, że stawki celne na wiele towarów znajdujących się w obrocie międzynarodowym zostaną obniżone od trzech do czterdziestu procent.
Unia Europejska zamierza wprowadzić minimalne ceny na pszenicę importowaną spoza obszaru wspólnoty. Ich projekt przedstawią w tym tygodniu Niemcy podczas szczytu ministrów rolnictwa dwunastki.
Zgodnie z niemiecką propozycją ceny importowanej pszenicy mają być ustalane na podstawie średniej ceny światowej, a nie według przeciętnej poszczególnych dostaw. Przeciwko proponowanemu systemowi ustalania cen ostro zaprotestowały Stany Zjednoczone i Kanada. Ich zdaniem daje on duże możliwości obniżania cen i niedopuszczania na rynki wspólnoty zbóż o lepszej jakości. Ponadto oskarżają Unię Europejską o złamanie zobowiązań podjętych podczas rundy urugwajskiej GATT.
Rekordowo niskie zbiory zbóż prognozuje w tym sezonie Międzynarodowa Rada Pszenicy. Nie zaspokoją one tegorocznej konsumpcji. Na świecie będzie o trzydzieści dwa miliony ton pszenicy mniej niż przed rokiem. W kolejce po zakupy ustawiają się już tacy gigantyczni importerzy jak Chiny, których zapotrzebowanie szacuje się na dziewięć milionów ton. Jest to dwukrotnie więcej niż w ubiegłym roku. Wśród importerów znajduje się również Polska, gdzie zebrano w tym roku o milion dwieście tysięcy ton mniej niż przed rokiem. Ale dzięki wysokim zapasom ubiegłego sezonu planuje się zakupić tylko osiemset pięćdziesiąt tysięcy ton zbóż. W tym prawie połowę pszenicy makaronowej, reszta to kukurydza i jęczmień. Import powinien poprawić sytuację na rynku i zahamować dalszy wzrost cen, na który liczą rolnicy, nie sprzedając zbóż. Regionalna Agencja Rynku Rolnego w Lublinie podjęła decyzję o uruchomieniu sprzedaży zboża ze swoich zasobów. pięć tysięcy ton pszenicy pojawi się w tym tygodniu na lubelskiej giełdzie towarowo-zbożowej w Jarosławiu i Krasnym Stawie. Decyzję podjęto ze względu na niedobór zboża na rynku i rosnące ceny. Tona pszenicy w Lubelskiem kosztuje około trzech milionów osiemset tysięcy złotych. Zdaniem dyrekcji lubelskich P Z Z-ów jest to cena porównywalna do oferty Czechów. Wielu rolników czeka ze sprzedażą zbiorów, licząc na wzrost cen. Dodatkowo plantatorzy wolą trzymać pieniądze w towarze przed noworoczną denominacją złotówki. Jeśli rolnicy nie uznają, że obecne ceny zbóż są dla nich satysfakcjonujące, właśnie z Czech będziemy importować ziarno.
W listopadzie na naszym rynku najbardziej podrożały ogórki, pomidory i jabłka. Nieznacznie spadły ceny owoców południowych. Na giełdach niemieckich odczuwa się zbliżające się święta. Drożeją wszystkie owoce i warzywa. W Hamburgu cena rodzynek w ciągu tygodnia wzrosła o pół marki za kilogram, a w Berlinie za rodzynki hiszpańskie żądano nawet o jedną markę więcej. Ceny jabłek pozostają bez zmian. Daje się zauważyć nawet minimalną obniżkę popularnych na rynku niemieckich jabłek odmiany Cox Orange. Spadły też ceny foliowanych brokułów włoskich i hiszpańskich średnio o trzydzieści marek za sto kilogramów. W ten sposób ich cena zbliżyła się do najdroższych uprawianych w Niemczech. Potaniały też rzodkiewki, pory i pomidory. Ceny pomidorów belgijskich, hiszpańskich, kanadyjskich, a nawet i marokańskich wyrównały się i osiągnęły poziom półtorej marki za kilogram. Giełdowi eksperci twierdzą, że wzrost na giełdzie będzie możliwy, gdy rynek zdominują inwestorzy oceniający spółki po ich wynikach finansowych. Tymczasem wciąż prym wiodą spekulanci. Do obrotu giełdowego wejdą cztery nowe spółki. Zapisy na akcje Banku Przemysłowo-Handlowego potrwają do dwunastego stycznia. Pierwsze notowanie odbędzie się siódmego lutego, a cenę minimalną jednej akcji ustalono na siedemset tysięcy złotych. Do dwudziestego drugiego grudnia można składać zlecenia na akcje zakładów odzieżowych Bytom. Cena minimalna pięćset tysięcy złotych. Minister Przekształceń Własnościowych obniżył cenę akcji Kutnowskiej Polfy do dwustu tysięcy złotych. Czwarta firma, która w najbliższych miesiącach znajdzie się na giełdzie, to kielecka spółka Polish Life Improvement. Emisja akcji P L I zdecydowanie różni się od trzech pozostałych, dlatego wielu inwestorów uważa je za firmę dużego ryzyka. To była ostatnia informacja w tym wydaniu Agrobiznesu. Zapraszamy jutro o dwunastej dziesięć.